Witam, ja jestem GuyFromVault, a to jest kontynuacja serii Trine. Cóż, ostatni odcinek nagrałem o mniej więcej 10 miesięcy temu. To szmat czasu jest. Ale jednak postanowiłem, że dokończę to nagranie, dokończę tą serię, gdyż włożyłem w nią jednak trochę tej roboty i głupio było, gdyby ona tak po prostu przepadła. Więc w międzyczasie musiałem po raz kolejny zainstalować Trine'a. Szybko doszedłem do poziomu, który teraz powinienem nagrywać. To będzie poziom piąty, tak. Przez przypadek już zacząłem grać szósty, ale to mniejsza. To zacznijmy poziom, tak.
Having survived the wasteland of the Dragon Graveyard, our heroes carried on.
Kryształowe pieczary.
The wizard
Rozpocznijmy zabawę.
I believe it's because of the trine that our physical images can be resurrected.
Ach, brakowało mi łuczniczki. Nie łuczniczki. O kurczę. Nie łuczniczki, tylko... Przepraszam. <coughs> Chodziło mi o złodziejkę. Już musicie mi wybaczyć, mam trochę z gardłem problem. Ale myślę, że nie przeszkodzi to specjalnie w moim nagraniu. Lepiej przeczekać. Albo. I w jojco. No chodź tu, chodź tu, frajerze. No. <laughs> Okej, weźmy sobie żyćko i... A tak wyszło na to, że już przeszedłem raz przez przypadek ten poziom, tylko że mi się nie nagrało. Normalnie tutaj są miksturki z doświadczeniem. Ja już je zdążyłem je już zebrać, wprawdzie, ale i tak wam pokażę, w jaki sposób je można zebrać. To już wystarczy trochę pomyśleć. O, i proszę bardzo. A jeśli chodzi o przedrzenie się przez tą skalną przeszkodę, barierę, wystarczy podnieść tą betonową, nie betonową, betonową nie, raczej nie, chyba wtedy jeszcze nie było betonu w średniowieczu, chociaż był, ja tam się nie znam. Ale poleciał. Ale ogólnie, no, nie będę się tutaj wypowiadał na coś, co było 5 minut temu, a mam składnie.
No ile ich tam jest? O, widzicie, no. No. Idziemy dalej. Unik. Dobra, olewamy ich. Normalnie bym zbierał wszystkie miksturki doświadczenia pod spodem, tylko że jak już wcześniej wspomniałem, przeszedłem ten level i po prostu wszystko, co było do zebrania, w większości zebrałem. I po prostu wiecie, o co mi chodzi. No, wiecie, o co mi chodzi. O, żyćko. A, rycerzem załatwmy. O, brakowało mi szarży. Właśnie, szarży. Manualnie na tym poziomie odblokowujemy po raz pierwszy szarżę. Jeśli się nie mylę, chociaż możliwe, że coś teraz... Jak... A, zapomniałem słowa, mniejsza. Możliwe, że po prostu coś teraz kręcę. O, właśnie, kręcę. Ale wydaje mi się, że właśnie na tym poziomie zdobywamy następną umiejętność do naszego rycerza. O, teraz pokażę wam ciekawą sytuację. Słyszymy tutaj odgłos szkieleta. Możemy sobie strzelać. Słychać, jak szkielet obrywa. Nie wiem, czy to słyszycie, a powinniście słyszeć. Czyli wygląda wszystko na to, że to po prostu jakiś bug. No ale niestety nie. Zobaczymy, co się stanie, jak na to wejdę. No właśnie, oto co się stanie. No. Akcja jest taka, że tam po prostu jest skrzynka ze skarbem i kilka mikstur doświadczenia, które już zdążyłem zebrać, ale i tak wam pokażę. Otóż można w taki prosty sposób wejść. O, teraz te miksturki doświadczenia zamieniły się w miksturki many. Ale normalnie tam jest bardzo ciekawy skarb, jeśli się nie mylę, to nogawice, chociaż nie jestem pewien, bo to nie, właśnie zawsze mnie zastanawiało, czy to się generuje losowo, czy to jest bardziej określone, no ale mniejsza. Teraz możemy sobie o! Wygląda na to, że jedną miksturkę doświadczenia minąłem na tym poziomie, więc przynajmniej dzięki temu nagraniowi mogłem ją zdobyć. O Jezu, zaraz się uduszę. No, dobra. Jestem. Czekajcie momencik. O. Dobra. A następne są miksturki, które już zdążyłem zebrać, ale i tak przejdziemy sobie górą, bo jest po prostu wygodniej.
A, dobra, olejmy to. Pożyczymy, albo w sumie pozwólmy jej robić swoją, czynić swoje. Ale pożyczmy sobie tą kuleczkę. Bardzo sympatyczną. No, kolego, obróć ten kamień. A, nie chcę obrócić. A i tak się nam chyba przyda. A, bo jednak nie przyda. Trudno. My przejdziemy tak czy jak górą jest bezpieczniej. O nie, najbardziej wkurzający przeciwnicy w tej grze. Dobrze. O, no i załatwiliśmy ich. Teraz zapożyczymy sobie tą drewnianą skrzyneczkę. Nie, to nie jest skrzyneczka. Nie, w sumie coś źle zrobiłem. No nie, no następny, no. Chodź, chodź tu, chodź, chodź tu, no chodź. <laughs> Hahaha. I po nim. Dobrze, zróbmy sobie mościk ładny. No, i elegancko. Normalnie to jest... A! Normalnie to jest miksturka z doświadczeniem, ale zamieniła się w miksturkę many, ale sobie ją chyba zbierzemy. A trzeba obrócić, albo dobra, jak już jest pod takim kątem, to nie będziemy się z tym pieprzyć. Teraz tam jest z kolei następny skarb, który już został przeze mnie wcześniej odkryty. Odkryty to dobre słowo, ale wiecie, o co mi chodzi. Sposób jest prosty. Wystarczy sobie tymi kamyczkami zniszczyć tamte kolce. Stalaktyty? Stalaktyty chyba. Nie pamiętam zawsze, czym one się różniły. Wystarczy sobie utorować drogę. Dobra. No nie, bez jaj. Pożyczymy sobie skrzyneczkę w tym celu. O, i jest git. No i jak wiecie, możecie się domyślić, tutaj był skarb i skrzynka z doświadczeniem. A, chodźmy dalej. Tutaj też była skrzynka, skrzynka, miksturka z doświadczeniem. I bardzo irytujące kolce zawieszone na łańcucha. Jak zresztą możecie widzieć, nie wiem, czemu wam wszystko tłumaczę, ale jakoś mam taki zwyczaj. No sobie wiecie, pierwsze filmiki, ale nie sobie tego ma, ale nie trzeba było nic mówić. To jest dosyć ciekawie. Bardzo wkurzający przeciwnicy z pochodniami. W sumie trochę nierealnie, że dmuchają te pochodnie i krzesają ogień, ale nie o tym w tej grze.
Bardzo celni, bardzo dziwnie celni i wręcz przesadnie celni łucznicy. Ale możemy po prostu powiedzieć, że ci szkielety przed, jak jeszcze byli ludźmi, to po prostu byli wyborowymi strzelcami. O, tutaj też były miksturki doświadczenia, ale ogólnie ta cała konstrukcja służy do dotarcia do niżej położonej drewnianej platformy, którą zaraz zobaczycie. Możliwe, że nie jest drewniana, tylko coś zaś przekręciłem. A, nie jest drewniana, ale wiecie, o co chodzi. O, znowu mamy nietoperzki. No i oczywiście pan z pochodnią na nas czekający, którego już załatwimy wcześniej. Teraz trzeba szybko przebiec. Przeskoczyć, znaczy się. Nie wiem, zawsze moją ulubioną postacią w tej grze była łuczniczka. Złodziejka inaczej. Właściwie to poprawnie złodziejka. Może dlatego, że zawsze lubię taką łuczników i w ogóle w różnych grach RPG. Ale nie o tym. A i przez to, że gadam tak o niczym, właściwie nie wiedzieć czemu, ale mniejsza. Mamy żyćko. Tutaj mamy sami, którzy sami zabijają. Nie ma nic lepszego niż samobójcza śmierć wroga. Dobrze, teraz po prostu przeskaczymy sobie, już olejmy ich. No i na tym byśmy zakończyli właściwie.
Fear found a comfortable place in our heroes' hearts.
Właśnie w następnym odcinku wejdziemy do krypty potępionych.
Deeply troubled, their minds began to fill with woe.
A ja wam muszę po prostu podziękować za ten dzisiejszy materiał.
The knight had not eaten in many days, and the scent of meat had not made it any easier.
Obiecuję już wam, że nie będziecie na następny odcinek czekać tych 10 głupich miesięcy.
The thief started to wonder if she would ever be free again.
Postaram się już w miarę regularnie nagrywać.
And the wizard, well, he was concerned that they would never find the other artifacts to break the trine.
Aczkolwiek dziękuję wam jeszcze raz za ten materiał i zobaczymy się, usłyszymy się w następnym odcinku.
Fear not, I shall lead the way.
Pozdrawiam.